Etos wojownika.
Do you remember our first day in Hong Kong?
Pamiętasz nasz pierwszy dzień w Hongkongu?
We had nothing.
Nie mieliśmy nic.
Two teenagers and the largest sin city of the East.
Dwóch nastolatków i największe miasto zbrodni wschodu.
Many years of madness.
Lata szaleństwa.
Do you remember our first job?
Pamiętasz nasze pierwsze zlecenie?
<laughs> The ambassador's son's death.
Śmierć syna ambasadora.
Huh.
We were unstoppable.
Byliśmy niezłomni. Byliśmy jednością.
We were as one.
Porwania, pościgi, wybuchy.
Kidnappings, chases, explosions.
Colombian cojones necktie.
Kolumbijski krawat z jajec.
One day, we stood on different sides of barricade.
Jednego dnia stanęliśmy po dwóch różnych stronach barykady.
You could have killed me then.
Mogłeś mnie wtedy zabić. Do dziś miałem u ciebie dług wdzięczności.
Until this day, I had a debt of gratitude with you.
Until today?
Do dziś?
Today you lost my trust.
Dziś przegrałeś zaufanie.
Karate warrior ethos was always a stranger to you.
Etos wojownika karate był ci zawsze obcy.
Thou hast given me life at the same time.
Darowałeś mi życie i jednocześnie zamknąłeś mnie w klatce.
You locked me in a cage. Cage of fighting.
Klatce walki.
I was winning for you.
Wygrywałem dla ciebie za pieniądze.
For the money.
It was a simple task.
Miałeś proste zadanie. Nie mogłem tego zrobić.
I could not do it. I could not lose this fight.
Nie mogłem przegrać tej walki. Zanim się pożegnamy, została jeszcze jedna rzecz.
Before we say goodbye, one more thing.
Wystąpili: scenariusz, reżyseria, zdjęcia, montaż, dźwięk, zdjęcia zwolnione. Czytał Dariusz Skarżyński.